Mój syn właśnie zdał prawo jazdy. Na jego 18. urodziny kupiliśmy mu pierwszy samochód. Byłem z niego tak dumny. Pomachałem mu, gdy odjeżdżał rano do szkoły. W końcu miałem chwilę spokoju, gdy nagle zadzwoniła moja żona. Odebrałem i usłyszałem tylko płacz i krzyk. Nie rozumiałem, co mówi. Powiedziała tylko, żebym wsiadł do auta i jechał. Był wypadek. Zadzwoniła do niej policja i powiedzieli, że ktoś przejechał na czerwonym świetle i uderzył w jego samochód. Pamiętam, że myślałem, że przesadza, że nic mu nie będzie. Ale gdy zobaczyłem jego kompletnie zmiażdżony samochód, tak nie mogłem oddychać. Patrzyłem, jak go wyciągają. Nie miałem siły nawet na niego spojrzeć. Czekaliśmy w szpitalu 10 godzin. Najdłuższe godziny w moim życiu. W końcu wyszedł lekarz i powiedział, że nasz syn żyje. Oddycha, ale nie jest przytomny. Zapadł w śpiączkę i nie wiadomo było, czy się kiedykolwiek obudzi. Siedzieliśmy przy nim przez kilka dni. Puszczaliśmy mu jego ulubione piosenki, mówiliśmy do niego, chciałem wierzyć, że to słyszy. Aż w końcu usłyszeliśmy najgorsze słowa, jakie można usłyszeć. Lekarz powiedział, że ma poważne uszkodzenie mózgu i będzie trzeba go odłączyć, bo nigdy się nie obudzi się. Podjęliśmy decyzję. Odłączyliśmy go od aparatury i pożegnaliśmy się na zawsze. Ale rok później wydarzyło się coś, czego nigdy się nie spodziewałem. Dostaliśmy list od człowieka, któremu uratowano życie, dzięki sercu mojego syna. Nie wiedzieliśmy, że został dawcą. A miesiąc później spotkaliśmy tego mężczyznę i dostaliśmy najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek mogliśmy dostać. Mogliśmy usłyszeć bicie serca naszego synka jeszcze ten ostatni raz.